Jest jakaś fajna katana.
No bierz to.
Dobra.
To sobie ammo wezmę. Ziomal tam bije kogoś?
No.
Ej, typu dawał bota, no nie? Po prostu hits.
To gdzie oni są?
Tu gdzieś ostatni jest.
Użylisz mnie, mnie tak zwane. Już nie będą grać, tak?
No teraz full spoców.
Co to kurwa jest?
Gdzie ten boss, bo bym go załadował?
E, chyba teraz go nie ma, wiesz? Słucham.
Aha.
No.
Lipa. Lipton. Dar pustki, powalenie graczy ujawni innych lokalizacji. Czego? Czemu ktoś tego nie wziął? Ej, ty...
Dobra.
Weźmie niech ktoś, bo ja jeden dar mam akurat. Tu jest jakaś pompa.
Ło, kosmos.
O, gówno.
<laughs> Nie zdążyłeś. <laughs> Znowu.
Ale nie, gówno to było aktualnie, jak dla mnie.
A aktualnie to ja to lubię bardzo i zawsze, znaczy tak mi się jakoś parci, że nie sto osiemdziesiąt walę w łeb, nie?
O, jest Dimoloso, to jest pompa na myśl.
Eee, ona mocno wali, ale tu jest...
Masz cztery?
Macie tutaj jakieś rzeczy, jak chcecie. O, tutaj na górze. Maska jest, nie wiem.
Ja chce ktoś klingę? Proszę bardzo. Do rotacji fajna bardzo, polecam.
O, launchpad. Elegancko.
Nie lepiej tyrolką polecić tam?
Można tyrolką. A i tam masz trzy, trzy, trzy skrzynki.
A. Gdzie lecim? Tu?
Ja, no.
Ej, czy ty...
Słucham. Nie, miałem mówić nie, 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 bo jutro, jutro się zrobi.
Auto, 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 auto. Amal, prowadź.
Tak jest.
Dajcie, kurwa, lutuję to.
Nie, no ja też nie przecież śpię, ale co, nic się nie, nic się nie dzieje. Bota wezmę. Kurde, za, za dużo rzeczy mam.
Nie, to muszę zostawić. Chce ktoś to? Wybuchowe?
I dzisiaj jest gala F M A.
Nie wiem, nie oglądam tego.
To.
No. Co to oglądać?
Chodź.
Oglądasz to?
Ty. Nie, ale trochę kurwa wygląda, jak co
A co?
Nie, no.
się dzieje.
Robisz? Nie no, kaskader, kur... Bot jakiś.
Dimoloso, chodź tu.
Tak, bo... O, jedna, druga.
No ale bot.
No to jakieś dobre itemy tam ma.
Niebieska skrzynka była.
No, no i zajebałeś. No,
No ty.
no nice.
Ej, najlepsze jest to, że bot ma jakby chyba najszybszą reakcję. Jakby. Wiesz?
O.
Ty! Wojownik, wsiadaj.
Idę.
Haha. No nie.
Co to było? Bot. A to, a, to Matiomafia na górze. Oj, zbi...
Launchpad.
Zbiłem ci szybę.
Lecimy launchpadem?
To idź tam, idź tam, a my z, z Dimolosem polecimy.
A tu jest dobre miejsce.
Aha.
A, wybij mnie.
No dobra. Idę.
Dawaj, wyskok.
Ale jak, jak go potrącisz, to zabijesz go. Zosta...
Ja mam maskę, ja mam maskę.
Ale mogłeś launchpadem się wybić. Myślałem, że launchpadem się wybijesz.
Nie, no tak.
Ej, chodź, podejdź do mnie.
A, sto osiemdziesiąt jeszcze robi. <laughs> O, czekaj.
No tak.
Coś, coś, coś. Moje fragi.
Ale nie, ja chcę z daleka sobie pocelować. Mam. dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć. Ziomal, dobijaj go sobie. No nie trafiłem go. Aha.
Już drugi gdzieś jest.
No tutaj jest. O, tu ci zaznaczę. No, i tutaj za górką, za górką.
No idę do niego.
Tutaj. No nie mogę trafić go. No nie trafiłem, no.
Gdzie?
No nie mogę ten. Nie idzie mi dzisiaj tym.
Railgunem możesz mi oddać.
Nie.
Coś do pompy.
<laughs>
Ziomal, dasz do pompy?
No, czekaj, już.
Trochę.
No pięć, ja mam pięćdziesiąt sześć.
Yy, masz.
A M K trochę?
Dlaczego?
Do M-ki. O już, dzięki.
O. Dałem mu złotą. Zobaczymy, co mi da. Mogę mu kałacha dać. Zepsułem trochę. O.
A gdzie on jest?
O mnie.
Pociąg na mnie. Typy! Typy! Jeden dead prawie.
Kurde.
Chodź, ktoś tam tak jest.
No ten teges to idziemy. Tylko ich nie widzę.
Dobra, oni pojechali, pojechali, pojechali.
Ale tu się zatrzymują.
Proszę. Oni poszli gdzieś. Do krzaka idę.
Mhm.
Nie ma ich tam?
Dobra. Jeden, jakaś dziewczyna anime miała kraka. Znaczy white'a, pięć H P white. <laughs> Przeleciał mnie. No jak to się apteka?
Ja mam jedną.
Nie. No masz biga?
Mhm.
Dzięki.
O, leczy nas.
A, ona leczy. O. Uży- nie używajcie!
Chce ktoś ten? Chce ktoś?
Bo mam, mam coś.
To.
O, już użyli, no patrz, użyli.
Chce, chce ktoś strzelboni?
Mówię, nie używajcie to. Dobra.
Chcecie strzelboni?
Nie.
Nie lubię. Bijam się.
No bijcie. Pompa.
Bijam. Tej górki.
Gdzie oni są? Ta na górce.
O chłopie, jaki laser.
Jak wam idzie?
Bardzo chujowo.
Mhm.
Możesz przyjść, bo oni nas ładują tym gównem jakimś.
No tu wszyscy są. Cała selekcja.
O, co tu jest ciekawego?
Nie no, mama ich nie wprost.
Dobra, ja sobie tutaj też zabiłem.
Nie no, wsadzam im auto, kur...
Będę się bawił, dobra, oni się... Nie.
Gdzie oni?
Typ jeszcze tu. Nie, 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 bez jaj. Pomóż. Dimo, tu jest bot jakiś. Pod mostem. Płynie do ciebie bocik jakiś.
Gdzie?
Siema. Chcesz mi
A, tu jest.
No.
leczyć mnie, pomóc? Bo tu typów...
O, no, już czekaj. Nie ma? Na pewno, sto procent.
No, oni są na górce, także no.
No to i tak mnie zabiją.
Ale szybko. Jak szybko przypłyniesz, to cię nie zabiję.
No nie wiem, czy zdążę, bo nie mam katany.
Nie zdążysz, dwadzieścia H P mam. Szybko, szybko.
Spokojnie, idź, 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 idź.
Asekuruj, asekuruj. Nie no, oni mnie tym gównem wysadzili.
No tak, bo to jak jedziesz w samochodzie, to, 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 a tak to daje po trzydzieści pięć. Apteka by mi się przydała jakaś.
Tu są rybki. Tylko mogą nas szybko wysadzić. Apteka, ja pierdzielę. Jestem w szczepku urodzony, przysięgam.
No ja mam trzy, dostałem właśnie.
Apteka, tu jest apteka kolejna.
Bierzcie sobie. Muszę sobie znaleźć co innego.
Tam jest apteka jak coś.
Mhm.
Tu są beczki jeszcze, to wiesz. O, ryby z kewem by się przydały.
Kurde, nie wiem co wziąć. Pociąg jedzie.
Strzelamy? Fury też jadą dwie. Na mnie są dwie fury.
Mhm. Tego gówna strzelają. Uciekam stąd.
Gdzie oni są? Jadą na mnie jeszcze. Ja pierdolę.
Kurwa. Kurwie mnie ta gra. Ja pierdolę.
<laughs> I sobie jeżdżą.
Kurwa. Kurwę gra.
Serio, jak
dziewięćdziesiąt pięć został.
granie w Fortnite liczy się przeklinanie jakby.
Bota im zabiłem.
Wjeżdża do mnie. Wjeżdżają do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Koło ciebie, po lewej stronie dosłownie.
No ja tutaj ich nie widzę.
Nie, jednak. Oni są tam na prosto, za, za skałką.
No widzę.
Widzisz?
trzydzieści dwa.
Tem.
No ulecz mnie. Po co ten bied?
No weź mnie.
No boty ich leczy, a nie. On kałacha to trochę z dupy.
Tu mamy auto.
Przez skałę to też wali, wiesz o tym.
To.
Ja idę łowić ryby.
Ostro, kurwa.
Uciekli, bo oklepani są.
Jak do mnie, to masz auto, jak coś.
Jadą.
Żają. Szybko auto, auto, auto.
Dawaj, dawaj, dawaj do samochodu. Albo nie, ja, ja motorkiem jadę. Chodź, uciekaj!
No szybko, ziomal.
Uciekaj.
Staram się, bo nie udałem się. Dobra, wysiadaj. Ej, ale mnie ten duszek wybił. Jest git.
Ty, to jak samochód poleciał. I na dół.
Tą rybę, co złapałem, musiałem już zjeść.
Tutaj się leją. Uważaj, nie idź sama, ty mafia.
Ja bi- weźcie biga od tego bota. Za darmo jest big.
Poczekaj chwilę.
Gdzie oni się leją? Oni są gdzieś na dole.
No nie mogę trafić, co jest?
Ich.
Nie no, <laughs> dzisiaj to jest masakra jakaś.
Dobra.
No leży w końcu.
No to są takie wylewy, kurde. Nie, dobra, ten jest dobry. Umie robić raid kliki. Tu jest.
On. No jak go nie mogę trafić.
Idę do niego ładować go pompą.
No jest za, za tym, tym, no. Ładuj go tam.
Wezmę railguna.
No w strefie jesteśmy, dobrze.
Bo jest jakiś duszek.
No ja nie chcę tej broni, nie lubię tego kałacha. No już oddałem. Ja bym to nie szedł, bo tutaj dobra miejscówka jest.
O, medalion w zonie. Ej, dusimy ten medalion. W zonie jest. Tam, centralnie.
Mhm.
Musimy go dusić.
No i ciężko mu wyjść.
Chodź, wychodzi gdzieś. Dead. Jadę, jadę.
No i pięknie. Jeszcze tutaj.
Tam gdzieś się walą. Walę tym, tym, tam.
O, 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 lipa. Na dole.
Walą, no. Skąd?
trzydzieści dwa.
Skąd walą?
Za drzewa. Tu jest je, tu są i tutaj są. No ja nie mogę, nie, nie sięgnę.
Proszę, nie ma drzewa.
sto, sto, sto dziewięćdziesiąt dostał, sto dziewięćdziesiąt. Fight.
Dobra. A teraz tutaj jest, na dole.
Muszę iść do strefy.
No my też będziemy musieli.
Nie widzę.
Chodźcie, chodźcie do mnie.
O, jest tutaj, tu, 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 tu.
Gdzie on jest?
O tu. Tu, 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 tu. Ziomal.
Nie wiem, nie widzę. A że tu. Nie zdejmę go już i tak.
Nie.
Czekaj, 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 czekaj. Oni, oni nie, nie przejdą tak łatwo. Trzeba na, na górę, na górę, na
Ej, ma...
No.
górę.
Strefa, no.
Chodź, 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 chodź.
Idę, idę.
Ej, a ja wezmę myk zrobię. Gdzie oni są?
Nie wiem.
Dobra, le...
Nie ma ich.
Oni się w strefie tu są.
No oni w strefie są centralnie. O, tutaj jest! G G.
S.
Win.
Nie, łatwo.
Łatwo.
Ja pierdzielę.